A więc siema, jestem Miercel, dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku Shadow of the Tomb Raider. Zaczynamy. Długo nie grałem w to. Miałem sobie kilka odcinków na zapas, więc już lecimy. Gdzie my jesteśmy?
Tam w górze.
Ej, ja to miejsce kojarzę. Bo to wygląda jak to pierwsze miejsce z tego początkowego w ogóle, z początku serii. Chyba to było w pierwszym odcinku, ta miejscówka. Tak, to była w pierwszym Tak. Więc nie wiem, o co chodzi. Czyli tu gdzieś jest ta srebrna skrzynia XL. Czel. No nie wiem, nie wiem. Albo to nie jest ta miejscówka? Chyba... No dlaczego... Dlaczego ona nie skoczyła... <coughs> Zasło mi w gardle. Dlaczego ona nie skoczyła do góry? No i zobaczcie. I pyk. No i ona nie skacze. No skocz! Boże, coś się zbugowało? Bo klikam skacz w bok, ale coś nie działa. Więc zaraz się widzimy. Okej, dobra. Więc nie musiałem wam po prostu przyspieszać, tylko coś było nie tak. Czy ja mam na to wejść jakoś? Tu? Chyba widzę niżej ścianę do wspinaczki. Zjeżdżanie? Gdzie tu będzie zjeżdżanie? Zjeżdżaj. Dobra. I skaczemy. Wow. I idziemy dalej. No i tu gdzieś jest grobowiec wyzwań, ale nie jestem pewien, w którą... W tą pójdę stronę.
Nie, 13. Przepraszam bardzo. Idziemy jak, nie wiem. Ale w ogóle zauważyłem, że mam tylko 24%. I to nie wiem, czy to jest cała fabuła się liczy. Czy to się liczy jako tylko misje fabularne, czy też się te grobowce zaliczają, bo jak 25, no to nie wiem, ile z tych odcinków będzie, to będzie masakra. Jak tyle odcinków będzie. Dobra, tam mamy skoczyć. Pyk. Aha. Serio? Od początku? Proszę, nie. Dobra, odkąd? Odtąd znaczy. Co jest? Dobra, nie skacz. Dobra, wchodzimy. I teraz tędy idziemy. W ogóle muszę wam coś pokazać. A nie, to tylko... O nie, to tylko przy tym, przy ognisku. Szkoda. Coś bym wam pokazał fajnego.
To tylko zwykły dźwięk.
Teraz chyba mamy po tym białym, bo ja wtedy O nie, dobra. Bo ja chyba wtedy za nisko zleciałem, znaczy za nisko się bujałem. Dobra, udało się. Już ledwo co. Idziemy dalej. Tu dalej się wspinamy. Bo sobie żartu. Dobra. Nie, nie, nie. Uff. Idziemy. I znów wskakujemy, bo widzę białe. Dobra. Tu nic nie ma. Którędy? No idź, wskakuj. A co to jest? Czy my będziemy mieli strzelbę? Weź tą strzelbę.
To pewnie zaginieni żołnierze Trójcy.
Jest, mamy nowy sprzęt, dobra. O, jest ognisko. Umiejętności mam coś. 2 punkty, dobra. Co tu jest? Po zabandażowaniu ran. Ej, to jest fajne. Dobra, <laughs> szybko się zdecydowałem. I teraz zobaczmy. Ekwipunek. Strzelby? Bishop. Bishop złota edycja. Ja bym chciał łuk sobie ulepszyć. Dobra, czy ja dalej mogę strzelbę? Mogę. Ej. To jest takie same. Dobra, które? Co kupujemy? Tu mamy szybkostrzelność, tu mamy pojemność magazynka. Zawsze lepsza. Dobra. Wszystko? Wszystko. I tu mamy przebrania. No halo, chcę zmienić. Ja bym chciał zmienić, dlaczego nie mogę? No uzyskano. Nie chcę obracać, tylko chcę to wybrać. Ej, jak się wybiera stroje? Dobra. Ja teraz jakoś nie wiem, dobra. Bo to można z poprzednich części Lary, tak. Mocne bariery. Okej. Włącz latarkę. Nic nie widzę. Dobra, dziękuję. Nie można tego zbadać? Szkoda. Z tą strzelbą. Nie ma tu żadnego sznurka? Nie. Co to było? Tam ktoś stoi, widać cień jego. Wow. Ja mam go zabić? Ile on mnie bije? Boże, zapomniałem, jak się leczy. X. Zabity.
Leży, przeładuj.
Jest ich więcej.
Co jest? Jak się zmieniało broń? Nie to. Chciałem zmienić broń, dobra. Nie będę wydziwiać. Aha. Muszę sobie przypomnieć, bo ja tak dawno nie... Chyba strzałkami się to robiło. My już to znamy. Wtedy od razu nie zacząłem strzelać i strzałkami właśnie.
Jest ich więcej.
Nie, przeładuj. Nie. Użyj tej apteczki. Ile one biją w ogóle? To jest masakra. Zmień broń. Na dół. Nie. Tu. Prawo. Aha. Jaka trudna walka, co jest? Przeładuj. Dobra. Jeszcze raz przeładuj. Weź amunicję. Oni jeszcze strzelają. Kozak.
Ciągle nadchodzą.
Czekaj, trzeba go jakoś zabić. Dobra, leży. Gdzie jest stamtąd? Zanim strzeli. Wow, co on tu robi tak blisko? Dobra, użyj tej apteczki. Może. Aha. Ten odcinek chyba się będzie nazywać zasadzka. Dobra. Ciągle nadchodzą. Co jest?
Więcej ich nie było?
Aha. Dobra. Apteczka. Ile on strzałów jeszcze przyjmie? Amunicja. Pyk, pyk, pyk. Amunicja. Przeszukujemy ich. Gdzie są jeszcze? Tak, jeszcze tam są strzelający. Ja chcę najpierw ich zrabować, bo ja nie mam amunicji żadnej. Zobaczmy, ile teraz mam.
Pora się ruszyć.
Nie, jak... Dlaczego nie ma nigdzie amunicji do shotguna? Czy gdzieś była, tylko przeoczyłem? Dobra, no nie ma nigdzie. To idziemy. Co to jest w ogóle? O, karabin sobie przeładuję. Kółko? Oni chyba biegają. Patrz, ile ich jest. Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle. Okej.
Coś to blokuje.
Co blokuje? Jest tu gdzieś coś? Okej. Czy coś już się udało? Chyba tak. I do góry. Kręcimy.
No i proszę.
I coś się otworzyło. Tu coś jest. Klikam. Coś tu było? Okej. Jakieś procenty tego? Nie. Coś się zrobiło? Okej. Ciekawe. O, skrzynka właśnie z częściami. Leży sobie tak pod wodą. Pan Max. I do góry. Idziemy dalej. Ło.
Muszę się dostać na drugą stronę.
Nie, ja nie mam amunicji. O, pod ziemią, z podziemi wyskoczył. O. Okej, tu mamy skoczyć. Teraz tu mam skoczyć i się złapać tym i tutaj zjechać. Dobra. Chyba trochę. I skaczemy. Wow. Tam kolce były.
Popatrz tylko na to, co się kryje za drzwiami.
Mhm. Mam otworzyć bramę. Myślę, że tym się nie spodoba to. Cokolwiek to jest. I będą mi w tym przeszkadzać. To mam otworzyć.
Skrzynia może tu być.
Czyli muszę na drugą stronę? Wezmę sobie inną broń. Karabin na przykład. Chyba źle zrobiłem. Jakoś tu muszę wejść. Na pewno nie tak. Spróbujmy. Tu gdzieś się może wdrapać po tym. Tu coś jest. Po co to pomieszczenie? Nie mam pojęcia. Tędy też nie. Dziwne. Że stąd naprawdę gdzieś trzeba.
Ixchel i Chakchel strzegące skrzyni.
Czyli te potwory są X, D i szczel.
Okej, tu możemy skoczyć, tak jest. Lecimy dalej. O, znów potwór. Leży. Poszedł spać jakby co. Ej, to może to są te potwory, które pozabijały tą trójcę. Ciekawe. Tu nie można wejść. Aha. Aha. Dobra. Jaka ciemność tam jest. Niech się przeładuje szybko. Wchodzimy. Pełne skupienie. Tędy? Dobra, pójdę tędy. Koniec skupienia. <laughs> Okej. Chyba było potrzebne skupienie. Ile? Jeden? Dobra, zabity. A! Ja chciałem już skoczyć. Dobra. Tak? Nie. Na górze. W razie czego zawsze. Niech wyskoczy jakiś. Okej. Tu możemy. Tak? Czy odwrotnie? Chyba odwrotnie. Mhm. Wtedy stamtąd będę mógł przeskoczyć. Dobra. Tu coś było? Czy to jest amunicja do... Tak, mogę to wreszcie przeładować, dobra. A i tak będę z tym chodził, z karabinkiem. Karabinek jest lepszy. I teraz mogę tu skoczyć. Dobra, udało się. Nie wiem, ile już trwa odcinek. Tu coś jest. Klikam. O Boże, ale się go przestraszyłem.
Nie gadajcie, że ja stąd to muszę podłączyć. Spróbuję. Dobra. Teraz to przecinam. Czy ja mogę? Tu coś jest. Spróbuję aż. Nie wiem, bo po tym... Chyba w drugą stronę. Mogę go strącić? Chyba tak bym to zostawił. Mówiąc szczerze. Jak tu wejść? Tamten w ogóle zaraz przyjdzie, więc się przygotuję. Tam by trzeba było jakoś wejść. Tylko jak tam wejść? Dobra, na razie pójdę tu. Czy ja tu byłem? Nie. Już widzę, że mnie tu nie było. Nie byłem tu. Byłem, byłem, byłem i... Gdzie muszę iść? Jakieś nory. Dobra. Ale to się okaże w kolejnym odcinku, gdzie muszę iść. Bardzo wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka i pa!